A shocking tragedy.
Straszliwa tragedia.
Meet the Wardens.
Państwo Warden mieli 18-letnią córkę Sylwii i 9-letniego syna Tima.
They have an 18-year-old daughter, Sylvie, and a 9-year-old son by the name of Tim.
Odłóż nóż, Tim.
Well, that's not going to work. He's autistic.
To nic nie da, to dziecko autystyczne.
A silent witness.
Milczący świadek.
I wouldn't count too much on that kid.
Nie licz za bardzo na tego małego.
It's not the kid I'm counting on, Jake.
Nie na niego liczę.
One psychiatrist must explore the darkness.
I psychiatra, który musi przeniknąć mrok.
What are you seeing in there?
Co ty tam widzisz?
Primitive attempts to force or cajole him out may lead to disaster.
Prymitywne próby nawiązania kontaktu mogą spowodować nieszczęście.
Unlock a secret in a child's mind.
Musi rozwiązać zagadkę, którą kryje umysł dziecka.
To Tim, life is a game of solitaire.
Dla Tima życie jest jak gra w samotnika.
He sees lines of things. He sees patterns.
On widzi tylko linie i wzory.
And find a killer.
Musi znaleźć mordercę.
Whoever did this was strong.
Zabójca był silny i doznawał
Passion.
Before the silence falls
silnych emocji.
Zanim znów zapadnie wielka cisza.
again.
What happened in there, kid?
Co tam się stało?
Why didn't you get hurt?
Dlaczego ty ocalałeś?
Someone killed my parents while they were having sex.
Ktoś zabił rodziców, kiedy się kochali.
You mean well, Jake, but you go too far.
Masz dobre chęci, ale posunąłeś się za daleko.
Jake, we're in this together.
Not one single suspect.
Jesteśmy w tym razem. Nie mamy żadnego podejrzanego.
All families have secrets.
Każda rodzina ma jakieś tajemnice.
You have to push.
Musisz próbować.
She was having an affair.
Ona miała kochanka.
Get me a murderer, Jake.
Znajdź mi mordercę. Dajcie nam spokój.
From acclaimed director Bruce Beresford
Nowy film Bruce'a Beresforda.
comes a chilling story
Wstrząsająca opowieść o zbrodni.
of mind over murder.
You know, I figured out something about death.
Myślałam o śmierci i doszłam do wniosku, że jest zaraźliwa.
It's contagious.
Richard Dreyfuss with Linda Hamilton, John Lithgow, J.T.
Richard Dreyfuss, Linda Hamilton, John Lithgow, J.T.
Walsh, Liv Tyler.
Walsh, Liv Tyler w filmie Silent Fall.
Silent Fall.